Prawy 1. Do schamuj lewy 1. 50. Schamuj prawy 2, 3 długi. Prawy 2, 3 długi i 80 prostój. Lewy 1 długi. Lewy 1 długi. Do schamuj prawy 2. Schamuj prawy 2. 50. Prawy 1. 150 jedź lewą, prostuj prawy 1. Prostuj prawy 1. Do lewy 1 przez szczyt krótki. Do za szczytem prawy 1. Do za szczytem prawy 1. 20 prawy 1 na mostek. Do pełne hamowanie lewy 3 za mostkiem. Lewy 3 za mostkiem. I 90. Hamuj prawy 1, 2 syf. Schamuj prawy 1, 2 syf. 40. Prawy 1 przez szczyt. Prawy 1 przez szczyt.
Prawy 1.
Tak, prawy 1. 70. Schamuj prawy 1 i 70. Pełne hamowanie lewy 2, 3. Lewy 2, 3 i 20. Schamuj lewy 3 długi ciąć syf. Lewy ciąć syf. 60. 60 prostój. Za mostkiem, to za mostkiem prawy 1. I 20 prawy 1 do lewy 1. Do przed mostkiem schamuj prawy 1, 2 na most. Schamuj prawy 1, 2 na most. I 120 prostój. Schamuj lewy 1, 2 przytnij.
Lewy 1, 2.
Lewy 1, 2 przytnij. I 70. Prawy 1 przytnij. Prawy 1.
Szybki.
50, tak, przytnij. 50, pełne hamowanie prawy 2 przytnij. I 100. Pełne hamowanie lewy 3. Pełne hamowanie lewy 3. I 20, pełne hamowanie prawy 3 z drogi. Na mostek, pełny 3 z drogi. 100. Pełne hamowanie 3, prawy 3 bardzo ślisko, 10 ton. I lewy 1. To schamuj prawy 2. Schamuj prawy 2, do lewy 2 zacisk. Lewy 2 zacisk, do prawy 1, do lewy 1. Do lewy 1, do schamuj prawy 2 krótki przytnij i 10, pełne hamowanie prawy 3, pełne hamowanie prawy 3, przytnij syf, do lewy 1 zacisk, do prawy 1, do lewy 1, do prawy 1 i 50 prostój lewy 1 krótki i 20,
Dalej.
Lewy 1, lewy 1, 2 przez szczyty z uwagą.
Co za szczytem?
I 20 prostój, prawy 1 do lewy 1. I 50 prostój przez szczyt, schamuj prawy 1 krótki. Schamuj prawy 1 krótki. I lewy 1, 50 prostój, lewy 1, to schamuj prawy 1. Schamuj prawy 1, 20, schamuj prawy 1, 2 krótki przy barierach. Przy barierach. 70 prostój, schamuj lewy 1 przez szczyt, to schamuj prawy 1, 2. Lewy 1, 2 przez szczyt, schamuj prawy 1, 2 i 30 pełne hamowanie lewy 6, najedź szeroko. I lewy 1. Schamuj prawy 2 krótki, do lewy 1 przez szczyt. 10, prawy 1, 10. Schamuj prawy 2, 3 krótki, do schamuj lewy 3 przy barierkach. Przez szczyt długi syf i ślisko.
Co jest?
Lewy 3 przez szczyt długi syf ślisko. Lewy 1. Lewy 1, do prawy 1 zacisk, przytnij wyjście. Zacisk na wyjściu, sorry. 70 prostój. Schamuj prawy 2 krótki, może wybija. Schamuj prawy 2 krótki, może wybija. Do schamuj lewy 3 przytnij. Schamuj lewy 3 przytnij. Do prawy 1 w las. Do prawy 1 w las i 50 prostój przez szczyty. To za szczytem schamuj lewy 2 3. Za szczytem schamuj lewy 2 3. To schamuj prawy 3.
Szybciej.
Schamuj prawy 3 do lewy 1 krótki.
Dalej.
10, schamuj prawy 2 3 do lewy 3 nie ciąć przez szczyt. Lewy 3 nie ciąć przez szczyt. 30 prostój, lewy 2 3. Do schamuj prawy 3, syf przytnij z uwagą, długi. Prawy 3 długi. Do lewy 3. Do lewy 3. Schamuj prawy 3 nie ciąć syf, do lewy 3 nie ciąć syf, do prawy 3 nie ciąć syf, do schamuj prawy 3 i lewy 1. Do lewy 2 przez szczyt. Do schamuj prawy 2 krótki, do lewy 1. I 50 prostój, schamuj lewy 1 i 40 prostój przed szczytem, schamuj prawy 3, za szczytem ślisko. Za szczytem ślisko. 30, pełne hamowanie lewy 3. Do prawy 3. Do prawy 3. Do lewy 3 przytnij. 40 może podbija, schamuj prawy 2 3, do lewy 2 krótki podbija. Lewy 2 krótki podbija, to pełne hamowanie prawy 3 nie ciąć do lewy 3 i 10. Lewy 4 za płot i 10 za szczytem. Schamuj prawy 3 ciąć syf. Prawy 3 ciąć syf, do lewy 1 przez szczyt z uwagą. Do prawy 1, do schamuj lewy 1 ciąć. Do pełne hamowanie lewy 3 przytnij i za szczytem prawy 1 w las. Za szczytem prawy 1 w las. 80 prostój przez szczyt i przed drugim szczytem pełne hamowanie lewy 2 przez szczyt.
Przed krótkim szczytem pełne hamowanie lewy 2 przez szczyt, do pełne hamowanie prawy 3 długi z uwagą.
Nie mamy hamulca.
Prawy 3 długi z uwagą. Do lewy 1 nie ciąć hydrant, do prawy 1, do pełne hamowanie lewy 6, syf, lewy 3 podwójny. Lewy 3 podwójny. 10 prawy 1 i 10 lewy 2 przez szczyt, shamuj prawy 3 syf. I 10 prawy 2 syf i 10 lewy 1 i 20 schamuj lewy 3, lewy 1, 20 schamuj lewy 3 i 10 i schamuj prawy 3, 50 przed szczytem pełne hamowanie prawy 2, 3 nie ciąć na płyty, przed szczytem nie ciąć prawy 2, 3 na płyty, do prawy 2, do prawy 2, to schamuj lewy 3, do prawy 2, do prawy 2, 3, do prawy 1 przytnij wyjście, prawy 1 przytnij wyjście, do lewy 1 za szczytem 10 i przed szczytem schamuj lewy 2 może podbija na hamowaniu i do prawy 1, 60 prostój przez szczyt, 60 prostój przez szczyt, pełne hamowanie prawy 2, 3 przy barierkach, do lewy 2 nie ciąć, do lewy 2 nie ciąć i 50 prostój, schamuj prawy 2 syf, schamuj prawy 2 syf i 60 prostój, schamuj prawy 1, schamuj prawy 1 i 10 lewy 1 przez szczyt, do schamuj prawy 1, do pełne hamowanie prawy 3, lewy prawy 1, do pełne hamowanie prawy 3.
Lewy jeden. Dalej. Dalej.
I 100 prostój przez szczyt, lewy 1 zacisk, za szczytem przed mostkiem pełne hamowanie prawy 3 syf, lewy 1 zacisk. Na szczycie pełne hamowanie prawy 3 syf. 20, lewy 1 długi, lewy 1 długi i 60 prostój, hamuj 1, 2 długi przez szczyt.
Nie hamujemy.
Hamuj. Jeszcze, jeszcze.